Mamy do czynienia z bezprecedensowym.
Widzowie, zrespiło nas na takim piomie. No i nie wiemy co... No, na słabym piomie nas zrespiło. Na bardzo słabym piomie. Zobaczymy, czy tu nie ma nigdzie piramidy. Ale chyba nie ma. Nie ma. Chyba nie ma piramidy. Proszę, żeby chociaż jedna osoba obejrzała ten filmik, bo, bo mi trochę smutno, że mam jedno wyświetlenie. Tu mi się góry... Nie, pat- nie patrzyłem pod siebie. Zginę zaraz. Zginę, nie zginę. Płyniemy tam na dół. Tak, chcę zobaczyć tylko, co tam na dole jest. Kiedyś tutaj na spawna powrócimy, ale tego świata chyba nie będziemy nagrywali odcinków. Bo słabo się zrespiliśmy, więc nie wiem, gdzie ten, co będziemy robili. No ja jeszcze zaraz, ja zginę zaraz ty, tutaj.
Kancelarii premiera Mateusza Morawieckiego Michała Dworczyka do zarzutów premiera jego poprzednik odniósł się wpisem w internecie. Układ zamknięty rządzi dziś Polską, a kłamstwa jego szefa mają jeden cel: zlikwidować również
Dobra, tutaj sobie wpiszemy taką komendę.
Horrendalnych podwyżek, które wydrenują kieszenie obywateli. To kwestia idzie się do lekarza, a nie do władzy. Ja na jego miejscu bym nie tweetował.
Dobra, i patrzcie na to.
Dzień dobry. Na zarzuty Donalda Tuska odpowiedział też szef klubu PiS.
Ukośnik noc.
Układu zamkniętego, który od trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku łamie prawo i standardy demokratyczne, zapowiada, że będzie
Kody nie są włączone, no nie. Kody nie są włączone. Zapomniałem, że kody trzeba włączyć, bo chciałem sobie noc zrobić na hita. Ja cię, to będzie długi odcinek. Długo będziemy nagrywali, więc chwila sobie tutaj pochodzimy. Pierwszy, pierwszy raz dotknięcie z cave'em już zginięcie by było. S S. Dobra, jestem nubkiem, ale... O, diaksy! Diaksy, jestem nubkiem, więc...
Dyplomatyczna walka o zwolnienie polskich studentów niezwykła bezczelność w Nigerii. Władze Uniwersytetu Warszawskiego zapewniły, aby Polacy są bezpieczni, to Kanal Z, a ich rodziny po raz kolejny spotkały się z przedstawicielami
To jestem nieśmiertelny. No, tak, taki nieśmiertelny. Jak ja przecież nic nie miałem w ekwipunku! To się nie da nic zdobyć na tym świecie, widzowie. Zginąłem, bo nie chciałem. Bo chciałem się w ogóle na spawnie zrespić. Bo tutaj jest trawa, ale nie ma drzewa. Jakby była drzewo, to bym przeżył. Bo jedzeniem się nie przejmuję. Bo nie gramy na bo nie gramy na hardkorze i to jest jedynym problemem, że to jest jedynym nie... Chociaż mamy patyki, nie? Tylko że drew... drewienko by się przydało. Przez przypadek otworzyłem ten ekwipunek. Dobra, idziemy sobie przez pustynię. Dobra, nie chce mi się iść tak długo, ale niestety trzeba tak chwilę iść. No, no, no to słabo tym. To mega słabo. Wiesz co ja zrobię? To. Trzcina! Trzcina, będziemy mieli cukier. Nie wiem po co mi cukier, ale będziemy mieli cukier. Szkoda, że cukru się nie daje z Minecraft. Ym, dobra. Tutaj zbieramy sobie trzcinkę. Błagam, proszę, niech ktoś to obejrzy. Jak ktoś tego nie obejrzy, to się zdenerwuje. Nie, że się zdenerwuje tak ten, tylko że ja nie chcę, żeby nikt nie oglądał moich filmów, więc błagam, obejrzcie do końca. Jak tego jeszcze nie widzicie, to kliknijcie w tą ikonę. Wioska! Jest wioska, wioska! Idziemy do wioski! Idziemy do wioski! Idziemy do wioski! Idziemy do wioski! Będziemy mieli żelazo i od razu żelazne itemy. To, to jest, to jest wioska. To jest wioska chyba. Ale kejwik. Kiedyś sobie do tego pójdziemy. Tak, to wioska. To jesteśmy uratowani. Dobra. Dobra, dobra. Pa, zrobię drugi filmik, drugą część, która wleci dzisiaj.